Uff, ale gorąco. Ja pierniczę. Od razu przepraszam Was, jeżeli słyszelibyście wiatrak, który gdzieś tam działa w tle, ale niestety ze względu na to, że temperatury w moim pokoju, na moim stanowisku pracy dochodzą do naprawdę bardzo, bardzo wysokich, zwłaszcza że tutaj jest komputer, który naprawdę wydaje z siebie bardzo dużo ciepła i lampa, która mnie oświetla. No po prostu musi ten wiatrak teraz chodzić, bo nie wiem, jak jest u Was, ale w Krakowie te temperatury w tym tygodniu dochodzą do takich wysokości, że po prostu nie da się wytrzymać, nie da się pracować, ale jakoś sobie trzeba radzić i jak się będę gdzieś tutaj z potu ocierał w trakcie filmiku, no to mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale kiedyś mówiłem Wam o tym, że chciałbym wypuszczać takie luźne materiały na luźne tematy, bo jest wiele takich spraw, na które chciałbym ja osobiście się wypowiedzieć, na które chciałbym Wam zwrócić uwagę i mam również kilka pytań do Was. Dlatego właśnie myślę, że tego typu materiały byłyby dobrym rozwiązaniem na to, zwłaszcza że już kiedyś nawet wypuszczałem taki materiał, chyba 301 wyświetleń, on miał tytuł 301 wyświetleń dlaczego, w którym właśnie Wam tam opowiadałem o tym, dlaczego tak się dzieje, że na YouTubie blokowany jest ten licznik wyświetleń, kiedy jakiś tam dany popularny twórca wypuści nowy film. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałem się skupić na temacie dwóch materiałów na YouTubie. Oczywiście też jeszcze zostajemy w tym serwisie, ale chciałem porozmawiać o różnicy pomiędzy gameplayem a recenzją i o tym, co wy wolicie, czyli czy wolicie oglądać gameplaye, czy recenzje na YouTubie i dlaczego. Bo nie wiem, czy zauważyliście, no na pewno to zauważyliście, ale na YouTubie występuje teraz mniej więcej taka sytuacja, że oczywiście materiałów z gier jest chyba najwięcej, tak, aktualnie jeszcze ich jest najwięcej, ale tak naprawdę te materiały dzielą się na dwa typy, o których właśnie wspomniałem przed chwilą, czyli na gameplaye, których jest tyle, <laughs> że aż mi się ręka nie mieści, nawet tyle, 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 oraz recenzji, których jest tyle. Oczywiście chodzi mi o ilość, a nie o jakość, bo oczywiście jakość tych materiałów jest różna i nie zamierzam tego w tym materiale oceniać. Natomiast ja osobiście wchodząc na YouTube'a, jeżeli już oglądam jakieś materiały z gier, chociaż to się rzadko zdarza, bo naprawdę tego czasu ostatnio mam bardzo mało, ale jeżeli już interesuje mnie jakaś gra, jeżeli interesuje mnie materiał z danej gry, to chyba raczej wolałbym sobie oglądać recenzję, w której, nie wiem, przez 5 minut dostaję bardzo dużo informacji takich konkretnych o danej grze, o danej rozgrywce, co tam mogę zobaczyć w tej grze i tak dalej, i tak dalej, niż gameplaye, których ileś tam ich jest, na przykład 10 gameplay z danej gry, po pół godziny czy nawet więcej się czasami zdarza i moim zdaniem to jest troszeczkę długo jak na oglądanie danej gry, ale wiem, że są takie osoby, które na przykład właśnie lubią oglądać gameplaye niż na przykład przechodzić gry. Znaczy wolą oglądać gameplaye niż sami grać w daną grę. Dlatego tutaj jest pytanie do Was. Co Wy wolicie i czy nie chcielibyście, żeby sytuacja na YouTubie troszeczkę się zmieniła i żeby z takiej sytuacji, o jak jest tak, doszło mniej więcej do takiej.
Jeżeli chodzi o gameplay i o recenzję oczywiście. Piszcie oczywiście wszystko w komentarzach, piszcie, dlaczego na przykład wolicie gameplaye i czy właśnie nie wolelibyście, żeby ta sytuacja się właśnie tak zmieniła. To jest dla mnie bardzo ciekawe i to chyba wszystko. Nie ukrywam, że też troszeczkę się przymierzam do jakichś materiałów z gier na KarllosTV, ale zanim w ogóle jakieś pierwsze produkcje zostaną wypuszczone, no to właśnie bardzo bym chciał poznać waszą opinię na temat takiej sytuacji i tych dwóch materiałów. To wszystko na dzisiaj. Teraz w ogóle się zorientowałem, że nie wiem, czy się przywitałem z wami na końcu. <laughs> Znaczy na początku, co ja gadam. Ach, ten upał, ach, ten upał. Czy się z wami przywitałem, ale nie będę się z wami teraz witał, tylko raczej się będę żegnał. Ale tak czy siak piszcie wszystkie swoje opinie na ten temat, czy komentarze dotyczące tego filmu wideo oczywiście w komentarzach poniżej. Dajcie znać też w komentarzach, czy chcecie więcej tego typu materiałów. Znaczy tego typu materiały na pewno będą, natomiast dajcie znać, czy taka forma wam odpowiada. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i życzę wam jak najmniej tego typu temperatur w pokoju, bo to, co się u mnie teraz dzieje, to naprawdę istna masakra. Trzymajcie się. Zresztą, co ja będę zakrywał? Po prostu wracam do pracy.